Piątego zakończenie obrad. Jest.
Otwieram dwudziestą siódmą zwyczajną sesję Rady Miasta i Gminy Sanniki. Witam Panie i Panów Radnych, witam Panią Sekretarz, witam Panią Skarbnik, witam pracowników Urzędu Miasta i Gminy w Sannikach, witam Panią Sołtys. Witam oglądających nasze obrady za pośrednictwem transmisji internetowej. Na podstawie listy obecności stwierdzam prawomocność obrad. Uczestniczy w nich czternastu spośród piętnastu radnych. Na wniosek burmistrza miasta i gminy Sanniki chciałbym wnieść o zmianę przesłanego w korespondencji elektronicznej e, proponowanego wstępnie porządku obrad. Zmiana polegałaby na e, dodaniu w punkcie czwartym podpunktu pierwszego treści zaciągnięcie kredytu długoterminowego. W ten sposób dotychczasowy punkt pierwszy, czyli zmiana podpunkt pierwszy w punkcie czwartym, czyli zmiana uchwały w sprawie W P F, stałby się podpunktem drugim, a podpunkt dotychczasowy drugi, uchwała w sprawie zmieniająca uchwałę budżetową miasta i gminy Sanniki na rok dwa tysiące dwudziesty piąty stałby się podpunktem trzecim. Yy, czy wszystko jasne? Proponowane zmiany. Ach, tak, oczywiście przeoczyłem. Oczywiście, ponieważ e, uchwała w sprawie zaciągnięcia kredytu długoterminowego została e, wprowadzona, jej na razie jest propozycja, e, w dniu dzisiejszym, to nie, zna, nie była omawiana na wspólnym posiedzeniu komisji i co wymaga omówienia jej treści przed samym podjęciem. Dlatego też po punkcie trzecim, czyli sprawozdaniu burmistrza miasta i gminy Sanniki z działalności międzysesyjnej, dodany byłby podpunkt trzy a o treści omówienie projektu uchwały w sprawie zaciągnięcia kredytu długoterminowego.
Ponieważ wkradł się troszeczkę chaos, to jeszcze raz celem uporządkowania. Po punkcie trzecim chcieliby, chcielibyśmy dodać, i to jest wniosek burmistrza, podpunkt trzy a omówienie projektu, a w punkcie czwartym yy, będą podpunkty pierwszy zaciągnięcie, w sprawie zaciągnięcia kredytu długoterminowego, podpunkt drugi w sprawie mm, zmiany W P F i podpunkt trzeci yy, uchwała zmieniająca uchwałę budżetową. Wszystko jasne? Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem yy, proponowanego porządku obrad z uwzględnieniem przed chwilą omówionych zmian? Dziękuję. Stwierdzam, że porządek został przyjęty. Przechodzę do jego punktu trzeciego. Sprawozdanie burmistrza miasta i gminy Sanniki z działalności międzysesyjnej i z wykonania uchwał Rady Miasta i Gminy Sanniki. Sprawozdanie zostało przesłane. Czy są pytania związane z jego treścią? Nie widzę. Rozumiem, że przyjmujemy sprawozdanie bez pytań. Wszystko jasne. Podpunkt trzy a. Omówienie projektu uchwały w sprawie zaciągnięcia kredytu długoterminowego. Domyślam się, że pani skarbnik zechce w tym temacie zabrać głos, tak? Oddaję pani głos.
Szanowni Państwo, tak jak tłumaczyłam Państwu na komisjach, to jest dokładnie ta sama uchwała, którą podejmowali Państwo piątego września, z małą zmianą w treści tej uchwały dotyczącej rozpisania kwoty ewentualnego kredytu do zaciągnięcia w podziale na pokrycie planowanego deficytu na ten rok i spłatę wcześniej zaciągniętych zobowiązań. Kwota pozostaje ta sama, pozostałe zapisy uchwały pozostają takie same. Dziękuję.
Wszystko jasne? Dziękuję. Dobrze. Przechodzę do punktu czwartego. Podjęcie uchwał.
Ja przepraszam, na sekundę mogę? Na sekundę.
Proszę bardzo, proszę bardzo.
Dobry.
Dzień dobry.
Ja, kochani radni, panie przewodniczący, chciałem podziękować za, za przychylne, zawsze patrzenie na, na nas, O S P w Główku.
Może... Aha. Aha, rozumiem.
Dziękować, chciałem podziękować wszystkim Państwu za wsparcie. I dla pana burmistrza nie ma. Też, też jest coś takiego dla pana burmistrza.
Pe, pe, pewnie będzie.
Tak.
No, pewnie na honorowym miejscu wyeksponujemy y, podziękowanie za nasz skromny wkład w, w obchody jubileuszu O S P Węgłów.
Także na ręce pana przewodniczącego bardzo dziękuję. Ale zawsze, zawsze jest. Zawsze o co prosimy, to otrzymujemy zawsze. Także wszystkim Państwu bardzo dziękuję. Owocnych obrad, do widzenia.
Dziękujemy. Do widzenia.
Dziękuję bardzo.
No tak, mieliśmy maleńki przerywnik. Wracam do realizacji przyjętego porządku obrad. Punkt czwarty, podjęcie uchwał. I jak przed chwilą była omówiona pierwsza z nich w sprawie zaciągnięcia kredytu długoterminowego, pozostałe dwie, czyli w sprawie W P F i budżetu, omawiane były i pozytywnie zaopiniowane na komisjach. No i moje pytanie, kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem uchwały w sprawie zaciągnięcia kredytu długoterminowego? Dziękuję. Uchwała została jednogłośnie przyjęta. Druga uchwała w sprawie zmieniająca uchwałę w sprawie wieloletniej prognozy finansowej miasta i gminy Sanniki. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem uchwały? Dziękuję. Uchwała została przyjęta. I uchwała trzecia z, zmieniająca uchwałę budżetową miasta i gminy Sanniki na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Kto z pań i panów jest za przyjęciem? Dziękuję. Uchwała została przyjęta. Przechodzę do punktu piątego. Interpelacje i zapytania. Proszę bardzo.
Mi się wydaje, że tutaj nie będzie dużo. Ponad godzinę żeśmy przedłużyli pracę komisji i tam wszystkie sprawy zostały obgadane, także uważam.
No tak. No tak, była, były obrady bardzo długie i burzliwe.
Bo myślę, że jeszcze do budżetu to wnioski będą składane, nie?
Znaczy to mm, Państwo mogą w każdej chwili, że tak powiem, wniosek
Tak.
Bo na przykład na zebraniu Straż w Czyżewie prosiła o zgłoszenie.
do, do budżetu.
W tamtym roku składali na zakup czterech kół do, do samochodu strażackiego.
Opon.
Nie przeszły, no, nie przeszło to na przeglądzie ten samochód. Właśnie prosili, żebym zgłosiła do jednego samochodu zakup czterech kół. To gdzieś liczyli, że opon to opon, tam dziesięć tysięcy gdzieś tak mówili, że to będzie chyba.
Opon. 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 No bo koła to jest właśnie... Ile?
A do drugiego jakiś tłumik, nie? Ale prosiłam y, pana prezesa, żeby na piśmie to złożyli do, do, do budżetu.
Na piśmie, tak. Na piśmie.
Ale właśnie pytałam, że nie ma jeszcze, to wstępnie
A z funduszu sołeckiego nie można było tego, tu, ten tłumik załatwić?
zgłaszam. A no wiesz, decydowali na inne sprawy.
Opony również można było.
No właśnie, opony też można.
Zauważają, że to może strażackie, że to muszą. No bo to są po prostu, no to już w tamtym roku to było to podanie odmownie, odmownie było, że nie, nie zgłoszone było do budżetu, nie?
Tak było, rzeczywiście pamiętam.
Także popieram ten wniosek.
Dobrze.
Interpelacje i zapytania. Proszę bardzo.
Sołecki a później jeszcze
Wyczerpał się temat, tak?
Na co tam te dodatkowe pieniądze tutaj?
E, punkt szósty. Dyskusja. Może w innych sprawach.
Uważają, że
To już było dużo tej dyskusji.
koło są pieniądze.
Dyskusji było bardzo dużo.
Nie, ale teraz na, na co te pieniądze były tam przeznaczone na fundusz sołec, na fundusz sołeckim czy
To też na koło gospodyń. Trzy, trzy mundury po pięć tysięcy. No i reszta zagospodarowanie tam placu, terenu.
Trzy mundury, na trzy mundury ile przeznaczyli?
No to pierwsze informacje, chyba już ostatnie zebrania się odbyły, tak?
Pięć tysięcy. Ponad, ponad.
Tak, tak.
No to dzisiaj ostatnie, tak.
Dzisiaj ostatnie mamy. Tak.
No to będzie w ślad za tym będą wnioski do burmistrza
Tak, tak, będą napływało.
Że te mundury tam mają być droższe, nie?
zgodnie z protokołem zebrań i, i będziemy mieli obraz na kolejnych sesji.
Na trzy mundury, a jeszcze mieli się dowiedzieć, że ponad ale że ponad pięć tysięcy.
W ramach dyskusji kto z pań panów?
Oni na Nomex dali tak samo?
Nie widzę.
Znaczy było szeroko dyskutowane tutaj z komendantem odnośnie, odnośnie bezpieczeństwa na terenie gminy Sanniki.
Na Nomex dali? Nomex to jest mundury.
Było, było piętnastego zapraszamy wszystkich mieszkańców października.
To Nomex mundury, to
Będzie o godzinie jedenastej debata poświęcona zarówno bezpieczeństwu, jak i, jak i jeżeli ktoś ma tam jakieś do, do komendanta, czy, bo to będzie dość duże gremium, także jeżeli coś, jakieś są sprawy do zgłoszenia, to bardzo wszystkich chętnie zapraszamy, bo my mówię, żeśmy tutaj omówili sprawę yy, pre-, ograniczenia prędkości na miejscowości Czyżew, Szkarada i Brzezia.
Zmniejszenia, ograniczenia.
O, Zmniejszenie, że jest po prostu zmniejszenie, że zwiększenie, my chcemy do siedemdziesięciu zwiększenia,
Zwiększenie prędkości.
Tak, tak, tak.
a tutaj, że jest po prostu pięćdziesiąt, że te miejscowości, które, o które wspomniałem, naprawdę yy, nie są obszarami zabudowanymi, z wyjątkiem Saniki i Lwówek, a, a uważam, że to jest no, duża skarbonka i mieszkańcy Sannik mają pretensje, że po prostu jeszcze daliśmy pieniądze na radiowóz, a, a, a oni dodatkowo nas ścigają pieniędzy, pie-, mandatami, a jeszcze dodatkowo informacja padła taka, że to radni,
No dziś już odpowiedź mamy, że trudny temat.
Nieprawdziwa.
nieprawdziwa, że to radni sobie zażyczyli, żeby były dodatkowe kontrole. No radni takich, takich rzeczy nie mówili nigdy i, i nigdy takich ustaleń nie było.
Takich ustaleń nie było.
No to, to...
Nie wiem, czy to nie było odwrócone e, odnośnie te kontrole, co żeby były koło delikatesów w nocy. To
To
No tak, no
przenieśli,
bezpie- bezpieczeństwo
ale to, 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 to nie można.
przenieśli to.
chcieliśmy, a oni
Kwestia nie Rozumieli.
Tak, a oni to przenieśli na drogi.
Tak.
W ten sposób rozumieli to bezpieczeństwo.
Także sprawy to, żeby mieszkańcy, żeby mieszkańcy wiedzieli,
Ale widzicie, te ograniczenie tej szybkości będzie trudnym tematem, bo już, już na, pan kierownik nakreślił, że to będzie trudne do zrealizowania.
żeby mieszkańcy też wiedzieli, że było zgłaszane sprawa e, głośnych pojazdów, bączków, kręcenia. Te sprawy były na, na komisji komendantowi zgłoszone, komendant to zapisał do realizacji, ale o tym też można będzie mówić na piętnastego na, na tym spotkaniu z, z, polic-, z policjantami. Tam będą policjanci z ruchu, z prewencji, także będzie można te wszystkie sprawy y, omówić. I poza tym, jeżeli ktoś by tam jeszcze chciał y, numery telefonów, które są aktualne, już wiszą aktualne numery telefonów do policji, do, do, do dzielnicowego, do y, komendy powiatowej. Na drzwiach w posterunku są aktualne numery wywieszone.
E, pro, prośba, żeby były wyeksponowane na stronie internetowej gminy.
Mo-, może, może zrobimy to, żeby na stronie były też, na stronie te numery.
No ten sam dokument można zeskanować i, i opublikować, tak?
Tak jest, bo to chodzi o to, że... I żeby zgłaszać, jeżeli ktoś nie może się dodzwonić do, do, na posterunek do, do policji czy tego, to żeby zgłaszać, to, to będziemy interweniować dalej.
Jeszcze tak informacyjnie dla potrzeb.
A, jeszcze mam jedną, jedną sprawę dyskusji, że na temat, mówiliśmy na temat zaproszenia pana starosty i wicestarosty na komisję i na, a lub na sesję odnośnie chodzi dróg powiatowych i, i, i to nie zostało zrealizowane, to bardzo bym prosił na, na następną sesję komisję poprosić, bo się tych tematów nawarstwiło.
Tak, bardzo proszę. Mhm, mhm.
My dodajemy pieniądze, droga na Barcik nie jest skończona i różne drogi po,
No ale ta górka
Hej, skończą?
powiatowe.
jest zrobiona.
Proszę?
Ta górka jest zrobiona.
Tak.
Górka jest zrobiona, no ale to jeszcze jest, jest ile dróg powiatowych do zrobienia, to, to mała głowa, a uważam, że, że,
To teraz projekt budżetu,
Temat
że
bo to nie robię.
wciąż aktualny.
na przyszły rok nie będzie akurat...
Ale panie Wieśku, najpierw trzeba skończyć te, które są zaczęte.
Tak, no mówię, naj...
No bo, bo tam pobocza to też powinny być pokończone.
Dokładnie. No a niepokończone są i właśnie byśmy, byśmy chcieli, żeby pan starosta i wicestarosta tu przyjechał, żebyśmy porozmawiali na ten temat, bo naprawdę.
No właśnie, i jak najbardziej.
Będziemy ich straszyć, że jedyną sytuacją dobrą dla nas by było wypisanie się z powiatu gostynińskiego, ale to jest, mówię, oni by nie istnieli, jeżeli myśmy się wypisali.
Ale gdzie by nas przygarnęli? Do Płocka nie.
Do, jak to nie przygarnęli? By bardzo chętnie.
Bardzo chętnie by wzięli.
Przygarnę.
No.
To robimy referendum.
Tak informacyjnie dla potrzeb transmisji była też szeroko, o, były szeroko omawiane postulaty zgłaszane w toku zebrania wiejskiego w Sannikach.
Wiejskiego.
Zebranie zwołane było na okoliczność rozdysponowania Funduszu Sołeckiego na kolejny rok budżetowy, ale przy okazji zgłaszane były inne postulaty dotyczące pewnych zadań w związku z inwestycją na ulicy Parkowej. Chodziło o przejścia dla pieszych i progi zwalniające. To wszystko zostało omawia-, omówione, podobnie jak kwestia oświetlenia ścieżki przy drodze wojewódzkiej pięćset siedemdziesiąt siedem między cmentarzem a Czyżewem. Ale no już nie będę powtarzał ustaleń z tej dyskusji. Pewne rzeczy będą no, omawiane przy okazji prac nad nowym budżetem. Pewne działania pozabudżetowe będą podjęte.
Natomiast jeżeli chodzi o ulicę tą Chopina, bo tam była tu mowa o tych progach zwalniających na ulicy Parkowej.
Tak.
Ja bym jednak był za tym, żeby zrobić próg zwalniający na ulicy Chopina. Żeby dojeżdżając do ulicy Parkowej musiał kierowca zwolnić.
A tam jest próg.
Nie, ale co z tego, że jest, ale próg jest dalej i po prostu, i po prostu postawić to, postawić tam znak stopu.
Ale to jest siedemdziesiąt metrów.
Bo jeżeli, jeżeli my zrobimy, na, nastawiamy tych progów
Na Chopina. Gdzie?
zwalniających, to
Ale, ale ustaliliśmy, że rzecz tak czy inaczej wymaga e, e, zmiany organizacji ruchu, i która e, to zmiana nie, no, nie leży w naszych kompetencjach, tylko odpowiednia komórka
Przecież jest jak ten, gdzie stadion
musi się zająć tym.
e,
No.
będzie to zlecone, żeby opracować bezpieczne rozwiązania dla tego regionu, bo rzeczywiście zagrożenie jest. Ono się teraz nasili po zrobieniu dobrej nawierzchni na ulicy Parkowej.
Nasili.
Jest taka groźba, że będzie dochodziło do sytuacji kolizyjnych na skrzyżowaniu Parkowa i Chopina.
Przecież ta fabryczna to jest taka krótka ulica, też ten Dino, nie? Gdzie tam się rozpędzać, to już bez pojęcia.
Dobrze, czy w, w ramach dyskusji nie widzę.
Rusza zakręty to.
Punkt siódmy. Odpowiedzi na interpelacje i zapytania praktycznie nie było żadnych zapytań. To był postulat dotyczący budżetu, przeznaczenie pewnych środków na O S P, ale to już przy pracach nad budżetem będziemy dyskutować.
Zapisałam.
Punkt ósmy. Sprawy różne, wolne wnioski i informacje.
No, wszystkie pisma, które w międzyczasie wpłynęły, a głównie dotyczyły pisma no, szeroko zakrojonej akcji związanej z pokrywaniem kosztów pobytu w domach pomocy społecznej i z wykorzystaniem masy spadkowej tych podopiecznych, no to zostały Państwu przesłane. My stosowną uchwałę w tym temacie podjęliśmy, więc chyba nie trzeba tego omawiać. Było też omawiane pismo dotyczące stanu hydrantów w naszym ośrodku zdrowia. Czy inne sprawy różne?
Nie ma sprawy.
Kto z pań, panów? Nie widzę. W związku z wyczerpaniem
A pan burmistrz może co nie będzie mówił?
Nie, bo już nie ma.
Co?
Interpelacji nie ma.
Możemy zamykać.
W związku z wyczerpaniem przyjętego porządku obrad zamykam obrady dwudziestej siódmej Zwyczajnej Sesji Rady Miasta i Gminy Sanniki.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję.